Siusiu!
A, teraz ja coś.
Hejka!
Hej!
Nagrywamy Q&A z dziewczynami z obozu. Przedstawcie się.
Hej, Tosia jestem.
Sandra.
E, I na Instagramie zapytałam was e, o pytania do tego filmiku. I zacznijmy od jak się poznałyśmy.
No, poznałyśmy się na obozie. E, Polska Grupa Krav Maga. Później
Głośniej.
e, ja byłam na pierwszym obozie, to żadnej z dziewczyn nie było. Na drugim obozie już była Maja, tam się poznałyśmy. Ale ona mnie nie lubiła na początku.
Ty mnie już nie lubiłaś.
Ja cię w ogóle nie widziałam. Jakby nie zwracałam na ciebie uwagi.
Aha.
Bo ja wtedy z Zusią byłam. A ty byłaś na którym obozie już?
E, zimowy 23.
Tak, zimowe 23, czyli to było ro...
Pierwszy. O!
półtora roku temu.
Prawie dwa, no.
No to na któryś tam obóz, no.
No, prawie dwa. Tak. No.
Ja, ja, pamię- ja to pamiętam, bo ja byłam taka zagubiona, się czułam jak taka szara mysz.
No i tak się poznałyśmy.
I wy też tam do mnie podeszłyście, że hej, w ogóle Maja, Sandra, dawaj z nami do pokoju, o Boże, o Boże.
Głośniej musisz.
No.
No.
I tak się poznałyśmy, no.
Dobra. Wasze ulubione picie.
O, cherry cola. Tak, kocham.
Ja lubię kole, kole zero, ale jak mam do wyboru, to wolę Fantę.
Ja cola zero. No. I woda.
No.
Matcha czy kawa?
Kawa.
Jak już to kawa.
Matcha jest paskudna.
Kawa.
Jak to jak już?
Bo ja nie lubię ani kawy, ani maczy.
Ona tylko karmel frappuccino.
Nie odzywaj się do mnie. No i to jest koniec mnie na tym vlogu, nie?
No to siadaj.
Wolicie vibe jesieni czy zimy?
A to zależy.
Mm. I to, i to jest w Polsce beznadziejne. Ale nie wiem. Nie no, y, zimy.
Ja? Ja chyba jesień, bo zima w Polsce jest jak taka pluskwa. Chociaż no, no nie wiem, no jest takie błoto, tam praktycznie nie ma śniegu, to jest
Co?
No a,
takie błoto.
Pluskwa?
a jesień? Non stop.
Jesień, no jesień jest taka sama wszędzie. Zimno i pomarańczowo.
Ja wolę jesień. To jest taki klimat.
Ja też.
Ja kocham Halloween w ogóle i to
Tak.
W zimy są święta.
wszystko wokół.
I tylko tyle.
No.
Sylwester tyle wystarczy.
Dobra, najlepszy styl make-upu.
Mm.
Mm, Boże, nie pamiętam tych nazw.
Moim zdaniem jakiś taki clean, w sensie, nie wiem, taki delikatny.
Mm-mm.
Ona to będzie taki body.
No nie jestem baddie. To jest połączenie alternatywki i czegoś tam jeszcze. W sensie, ja po prostu lubię kreski. Nic innego tak. No niech będzie body. Styl.
Nie wiem. Nie wiem, nie znam się na tym. Nie alternatywka na pewno.
Czemu ograniczam dostęp do komentarzy na TikToku i nie można repostować?
Bo niektóre są po prostu... No te komentarze czasem pod twoimi TikTokami są chore.
Ale nie, to nie ja ograniczyłam, tylko
A. To jak to?
Ale możesz to wyłączyć.
e, jak mi TikTok... Nie, nie mogę, bo TikTok jak robiłam kiedyś live'a i nie miałam 18 lat, to mi zbanowali live'a i przy okazji jeszcze ograni- ograniczyli mi, że nie mogą repostować i nie mogą dodawać niektórzy komentarzy. I to jest bardzo chujowe, ale kim dla siebie jesteśmy? Wydaje mi się, przy...
Wrogami.
no.
Oficjalna wersja zdarzeń ta do kamery, czy jaka?
Mm. No wydaje mi się przyjaciółkami.
Przyjaciółkami, no.
No.
No, tak.
To jest dowód na to, że trio istnieje.
Tak, dokładnie. Od ilu się znamy? No z Sandrą ja się znam od czterech lat, z Tosią półtora roku.
No.
Mhm.
Znaczy no zaraz miną dwa lata.
Mhm. Czy polecam swoją nową szkołę? Tak, bardzo polecam swoją nową szkołę. Czy polecacie swoje szkoły?
Nie.
Tak, tak, w pełni.
Nie idźcie tam.
U mnie w szkole jest ciężko, ale jeżeli kogoś interesują te tematy, bo ja chodzę do mm, technikum takiego mm, bardziej odzieżowego, artystycznego i jeśli, jeżeli ktoś się interesuje modą i takimi rzeczami, to picobello, tyle mogę powiedzieć.
Ja chodzę do technikum weterynaryjnego. Em, prywatne, na Kijowskiej w Warszawie, proszę bardzo.
Prywatnego.
Jeśli chodzi o zawód, kierunek, super spoko, ale jeśli chodzi o samą szkołę stricte, to nie.
Y, Tutaj generalnie pytania się skończyły, bo ludzie chyba nie zrozumieli, że nagrywamy to we trzy, a nie tylko ja. I tutaj dawali mi głównie pytania. Więc y, teraz
No to dawaj te swoje, dla kontentu.
dla swoje, moje.
Na swoje.
Za swoje.
Wiem, że to nie pytanie, ale jesteś mega ładna, bardzo dziękuję. Dziewczynki te są bardzo ładne. Widzicie te piękne buźki? Prześliczne.
Czuję się wyjątkowo.
E, <laughs> czy będę robiła jeszcze jakieś vlogi na YouTube'a? Z nimi?
No, właśnie.
Pewnie tak.
Nie. Nie, no tak.
E, na obozie ja będę nagrywała ej no! E, obóz zimowy, bo dostałam kamerę, więc będę robiła vlogi z obozów zimowych. Ja jeszcze w grudniu jadę do Londynu z moją sz- szkołą, w sensie no niektórymi osobami z mojej szkoły i pewnie to będę nagrywała. No i może jak się z nimi jakoś spotkam, też coś nagram, ale na razie mi, jeżeli chodzi o YouTube'a, to bardzo nie po drodze, nie wiem dlaczego. E, nie mam w ogóle pomysłów, co nagrywać. Głównie na TikToka, chociaż na TikToka też ostatnio bardzo opornie mi to idzie.
Na zimowym będziemy razem w pokoju chyba.
Pewnie tak.
Pewnie. Nie.
Ale co z Wiką?
Weźmy ją też, tak.
No.
Ale tam są czteroosobowe?
Coś się skombinuje.
No nie wiem, to nowy ośrodek.
A, no tak.
Ej, faktycznie, no.
No tak. Kawa czy herbata?
Herbata.
A, to nie, to jeszcze nie było, bo było czy, kawa czy macza.
No i jeszcze herbata.
A herbata.
Ja też herbata biała i ja mam
Herbata.
Kawa.
swoje...
Kawa, tylko kawa. Kocham kawę.
Herbata czarna i najlepiej z sokiem malinowym.
Jakie wymagania, boż.
Ja usłyszałam kawa czarna z sokiem malinowym, takie...
Herbata.
Herbata.
No. E, dobra. I teraz musicie zadać jakieś pytania i my musimy odpowiedzieć. To, to jest taki test znajomości. Tylko czy mi się tutaj nie wyładuje? Czekaj. E, Jak coś będziemy nagrywać na telefonie, więc dźwięk może być bardzo średni, więc sorry, ale generalnie kamera jest na wyczerpaniu. Ładowałam przed wyjściem, ale coś się wyczerpuje. W ogóle zobaczcie.
No tak właśnie ładowałaś, no.
No ładowało! E, dobra, moje pierwsze pytanie brzmi.
Reklama wafelków.
Zajebista. Polecam.
Moje pierwsze pytanie brzmi, i to będzie bardzo, bardzo proste, mój ulubiony zapach.
Ber wanila.
Wanilia.
Wanilia. No ale tak, tak.
A no generalnie wanilia.
Tak.
Myślałam o perfumach.
A nie to tak.
To jest mgiełka.
No właśnie.
Da, da, da.
Maja zna odpowiedź na to.
A, dzięki no. Przed chwilą mówiłam, że trio istnieje, nie?
Mój ulubiony owoc.
Było na vlogu którymś.
No.
No.
Oglądałam. Nie.
Tak ogólnie. W
Nie.
A to malina?
sensie nie o ulubionym, no.
Malina. A, nie wiem. E, moja pasja. A no i...
Wnerwianie ludzi.
Nie to.
Chlanie.
No na YouTubie?
Ćpanie, palenie. Przepraszam, to się wytnie?
To wycinam to, tak?
Nie.
A, dobra.
No.
No.
Nie wiem. Tańczenie?
A Maja, jaką masz odpowiedź?
Taniec, bo to było na tym... E, tak, taniec. No. Dobra, teraz ja. Jakiego koloru są moje oczy?
Niebieskiego.
Niebieskiego.
Nie.
Jak to?
Tak.
No nie.
Nie. Ja mam zielone i później mam jeszcze niebieskie.
O Boże, no tak.
Tak mnie znacie, tak patrzycie na mnie.
Masz niebieskie oczy.
Czy jeśli mogłabym kiedyś coś sobie powiększyć albo zrobić jakąś operację plastyczną, to co?
O Jezus.
Eee, a liczy się makijaż permanentny?
Nie.
Perma- permanentny.
Permanent.
Aha.
Nic byś nie zrobiła.
Nie, nie, nie.
Powiększyłabym usta.
A!
Serio?
Ja myślałam o brwiach permanentnych. Dobra,
No dawajcie szybko, bo muszę siku.
Mój ulubiony owoc.
Banan.
A jaka jest twoja odpowiedź?
Nie banan na pewno.
Nie wiem, no.
Ja też nie wiem. Truskawka.
Pojebało, nienawidzę.
Borówka.
Ostatnio jadłam takie dobre maliny w czekoladzie mrożone z Biedronki.
O bo...
Nie wiem.
Sandra ma punkt.
Co?
Kocham banany.
Dobra, to mój ulubiony owoc.
Albo banany z czekoladą.
Lampa jest.
Banany z czekoladą na przykład.
Dobre są.
Albo naleśniki z bananem czekoladą.
Mój ulubiony owoc. Mój ulubiony owoc.
E.
Borówki albo truskawki.
Borówki.
Mhm.
No. To moja ulubiona książka.
To jest ta, ta, co wy czytacie.
Pogrzebany świat.
No.
Tak. Tak, tak. Ktokolwiek to ogląda, naprawdę idźcie do Empika i kupcie sobie tą książkę, przeczytajcie. To jest fantastyka, ale się bardzo do niej przekonacie, naprawdę.
No, szczególnie do jednego takiego blondyna. E, A, teraz ja coś. Mm.
Weźcie to ode mnie, bo już nie mogę tego jeść.
Mój drugi ulubiony kolor, poza czarnym, to jest zbyt banalne.
Czerwony. Albo biały.
Dobra, biały.
Biały? Mm. Zaliczyć czerwony, ale bardziej chodzi o taki w kolorze wina, taki, nawet nie bordowy, to jest taki krwisty czerwony.
Bordowy.
No właśnie.
Mój ulubiony przedmiot.
Hiszpański.
E, też bym obstawiała hiszpański pewnie. Nie, bo myślę, że kiedyś mówiłaś, że lubisz hiszpański, ale teraz pewnie masz dosyć po tej geografii z hiszpańskim.
Geografia.
Nie.
No?
To się zmieniło ostatnio i jest to matematyka.
Angielski. Matematyka jest fajna, jak się ją rozumie.
Właśnie.
Ja mam super nauczycielkę, która tłumaczy mi wszystko i wszystko umiem i kocham ma- matematykę, naprawdę.
Hiszpański u mnie jest na drugim yy, i angielski, ale to tylko dlatego, że ostatnio mam dużo tego hiszpańskiego i jakby ja zaczynam rozumieć. I matmę tak samo. Ostatnio w klasie, bez urazy dziewczyny, ale u mnie w klasie to masakra z dziewczynami, one wszystkie ode mnie spisują i ja się czuję mądra i ja dlatego lubię matmę. Zobaczymy jak będzie za miesiąc czy dwa. Będę to edytować.
Nie, jaka szkoda.
Weź, bo jeszcze wpadniesz do tej Wisły. Ty siedzisz, że jak ty tam stałaś, to ja cię nie wepchnęłam.
No, spróbowałabyś tylko. Bo zobaczymy, kto...
No to co byś zrobiła? To co byś zrobiła?
Pływałabyś szczupakiem, mówię ci.
No, no, no.
Mój ulubio...
No.
Mój ulubiony środek transportu.
Auto.
Pewnie auto, no.
No, samochód.
No.
Na drugim miejscu samolot bym dała.
Siusiu! Szybko!
Jak ja mam być poważna w tym? Em, pa, pam, pa, pam, pam, pa, pam. Czego ostatnio najczęściej słucham? Takie wam pod koniec dojebała.
Ale
Ja pierdzielę.
Nie ma pytań.
konkretna piosenka?
A to zależy, to powiedzcie, wykonawca, piosenka, coś tam, coś tam. No,
Yy, poczekaj chwilę.
Nie wiem.
No za...
Nie wiem.
Dobra.
Nie wiem. Nie wiem, Chase Atl- Atlantic.
No?
Nie wiem, The Weeknd. Nie wiem.
Travis Scott.
Nie.
No to ona sama nie wie.
Ale polski, angielski?
E, jak chcesz. No ja mam tego sporo, no zależy.
Czego ostatnio najbardziej słucham? Piosenka? No co powiesz? Wykonawca? Nieważne. Polski, zagraniczny? Nieważne.
No ja jestem uniwersalna, okej? Wam ułatwiam to jak najbardziej.
Ona wszystkiego słucha.
White 2115.
Dobra, dziękujemy za oglądanie, to siadam.
Odpowiedź?
Dobra, e, ostatnio najczęściej słucham.
No sama nie wiem,
Ale wiecie co,
Sama nie wie.
mówię ci.
aż, aż ciężko przyznać. Aż ciężko przyznać.
No.
Ja ostatnio...
Maty.
Gen Z.
E, to też, nie, ja napierdalam Bambi.
Bami jest zajebista. Dziękujemy.
Do widzenia!
Widzimy się na koncercie. Pa!
A!